Cześć, witajcie, tutaj Moonoff i dzisiaj zagramy sobie w Hearthstone. E, jeśli większość z Was albo niektórzy nie wiedzą, co to jest za gra, to powiem Wam, że ta gra polega na tym, że tworzymy swoją własną talię em, klas, że tak powiem. Mamy klasę, mamy maga, szamana, czarnoksiężnika, kapłana i jeszcze i wo-, wojownika, łotra. To chyba wszystkie. I powiem Wam, że ta gra polega na tym po prostu, że mamy, tworzymy swoją talię, możemy wykonywać misje i, i ja mam aktualizację, więc teraz Wam e, nic nie powiem, więc do zobaczenia może e, po aktualizacji. Zaraz do Was wrócę. I jesteśmy z powrotem, aktualizacja się zrobiła, sezon lipiec się właśnie zakończył, więc osiągniemy rangę i paczkę otrzymujemy, w której znaleźliśmy trzydzieści takiego magicznego, takiego pyłku, że tak powiem, dzięki czemu możemy tworzyć y, kartę i dostaliśmy nowy wygląd karty. Tak. Więc teraz skończą nam się powiadomienia. Mamy misję, czyli musimy y, zagrać dwadzieścia kart kapłana, zagrać dwadzieścia kart łotra i zagrać w karczemnej bójce trzy razy. Z karczemną bójką na razie się wstrzymam, bo nie lubię, szczerze mówiąc, grać w tej karczmie. Dlatego ja chcę Wam pokazać po prostu, może moje pakiety Wam pokażę, e, to znaczy, no, kolekcję. E, powiem Wam, że najczęściej gram magiem. I mam tutaj za jeden, za dwa kryształki many, za trzy, cztery, siedem i dziewięć. Powiem Wam, że gram to od, od miesiąca, może z przerwami takimi tygodniowymi, bo jakoś e, dawno już to nie grałam. Ale myślę, że jedną, e, jeden pojedynek zrobię tak, e, jak to powiedzieć, razem z Wami. A jeśli ktoś z Was gra w to, to nazywam się Moonoff kropka p l i możecie mnie zapraszać. A później, kto wie, może zagramy sobie razem. I mamy, mamy wszystkie klasy odblokowane. E, oczywiście, jak mówiłam, mamy klasę maga, wojownika, czarnoksiężnika, druida, szamana, paladyna, łowcę, łotra i kapłana. Ja gram magiem, więc zaczynamy grać magiem. Losujemy sobie już przeciwnika.
Hmm, powiem wam, że nieraz to trwa długo, a nieraz szybko. No i mamy kolejnego przeciwnika. Akurat będę walczyła z jakimś Ajganem. Chyba tak się czyta. No i już tam, no już nam zaczynamy, wygraliśmy, mamy talię, mi się ta talia podoba, te karty, więc zaakceptuję je i poczekamy na przeciwnika. I mamy moją turę. Na początku myślałam, że tam prowokację. Prowokacja robi to, że stronnicy, czyli tacy, takie karty przeciwnika muszą zaatakować najpierw to z prowokacją, żeby zaatakować mnie. Także prowokacje naprawdę się przydają. Więc idziemy dalej. Dostaliśmy drugą taką talię. Damy jednego z prowokacją i kolejnego z prowokacją. W ten sposób mamy cztery z prowokacją. I zakończymy turę, bo nam się skończyły już y, punkty y, kryształki mocy. Tak to się nazywa prawidłowo. Powiem wam, że możemy się też przywitać y, z kimś. Możemy napisać tylko witaj, nieźle, dzięki, wow, ups i groźbę dać. Ale my się tylko przywitamy. Ja się zawsze, no zawsze sobie, y, zawsze coś takiego robię, że obojętnie z kim walczę, czy z, An, czy z Anglikiem, czy z Polakiem, czy tam z kimś innym, z innego kraju, to się zawsze witam, albo życzę powodzenia, albo chwalę, mówię, że dobrze gra, czy coś takiego. I niektórzy mi odpiszą, na przykład dzięki, albo też napis, napiszą mi witaj, czy coś takiego. I tak jest milej, milej się gra, wtedy można sobie ze sobą tak jakby pisać, powymieniać się troszeczkę. Myślę, że tego nie ma sensu na razie używać. Także zakończymy turę. Jakie mamy karty? Mamy kartę, że twoje zaklęcia kosztują o jeden mniej. Czyli na przykład zamiast kuli ognia, zamiast kosztować cztery, będzie kosztowała trzy. I zadaje sześć punktów obrażeń. Ale dowolnej postaci, yy, znaczy my wybieramy postać, więc będę mogła zaatakować zaraz yy, tylko tą główną postać. I za chwilkę to zrobimy. Tylko chyba, że wstawię żywiołaka, ale myślę, że nie, że jedna kula ognia damy. I będzie idealnie. Później damy kolejną kulę ognia i ten przeciwnik już będzie miał y, o wiele mniej życia, więc później myślę, że damy tylko żywiołaka, a to to na razie zostawimy może na, na kiedy indziej, na już tak jak w ostateczności czy coś takiego, bo szczerze mówiąc ta karta nie jest aż taka potrzebna, no ma życie i atakuje, no ale tak Czy daje moc tylko, że zaklęcia kosztują o jeden kryształek mniej, to to jest tak średnio potrzebne, bo jak się e, za każdą, e, w każdej turze dostaje się o jeden więcej e, kryształków tych, więc, więc myślę, że na razie nie ma sensu tego używać. I już nasz przeciwnik ma osiemnaście życia. Ale ma dwie prowokacje i ma szarże i ma y, bestie, które są, mają taki nawet, no taki średni, no dobry taki atak. trzy i dwa to jest tak normalnie. Za to ten, którego teraz postawił, o tego, wódz mrocznych wilków, jest bardzo dobry. Ktoś mu dodaje chyba mocy. Otrzymuje plus jeden za każdego pozostałego stronnika, czyli po prostu musimy, musimy zabić yy, tego potwora, co ma same ósemki. I zaraz to zrobimy. Może najpierw dodamy to jednak. To jednak nic nie zrobiło nam. Um, musimy najpierw zaatakować tych z prowokacją. Nie wiem, czy wygram, czy przegram, bo naprawdę dawno w to nie grałam. Jak przegram, to będzie znaczyło, że muszę trochę poćwiczyć. A szczerze mówiąc, trochę tych kart już wstawił, więc nie wiem, czy są szanse na wygrany. Na wygraną, ale spróbujemy. A jeszcze chcę wam powiedzieć, że na, tych, na moim kanale będą odcinki głównie z gier raczej, jak mi się wydaje. Chyba że później to zmienię, jak coś będziecie chcieli innego. Ale jak będziecie chcieli na przykład filmiki z Hearthstone'a, czy tam z jakiejś innej gry, to e, piszcie śmiało w komentarzach. Dawajcie łapki w górę. Ja chyba zaraz przegram. Więc jak, umówmy się tak, jak przegram, to poproszę o... Może na początek tak łatwo, to poproszę o dziesięć lajków, dziesięć lajków, dziesięć łapeczek w górę i będzie następny film. Następny film i to postaram, żeby się, żeby był jakiś super, po prostu mam taką grę też w sumie już pobraną na telefonie, nazywa się I M W i chciałabym wam ją nagrać, pokazać wam co, jak, pewnie niektórzy z was słyszeli. Po prostu nie chcę kończyć przygody z YouTube'em e, przez jeden filmik i po prostu jak wam się to podoba i chcecie więcej takich różnych filmików, czy jakoś tam z gier, czy jakieś oglądanie, nie wiem, filmów, seriali, nie wiem, cokolwiek, to piszcie śmiało w komentarzach. E, dziesięć łapek w górę i nowy film. I zrobimy, będziemy podwyższyć po małą poprzeczkę. E, najpierw, e, najpierw pójdziemy e, dziesięć łapek w górę, następny film.
Potem w następnym filmie będzie dwadzieścia łapek w górę na sam film, potem trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę mam nadzieję, że wam się to spodoba. Myślę, że będzie... Myślę, mam nadzieję, że będę miała, że będzie mnóstwo wyświetleń, łapek w górę, komentarzy. Przegrałam, jak widać, czyli tak jak się umawiałam, umawialiśmy, łapki w górę i komentarze. A ja się tu chyba z wami już będę żegnała. Więc do zobaczenia niebawem. Pa, pa, buziaczki.